Tak jak już wspominałem, to co wyróżnia Multiplaner, to czego nie ma żaden kalendarz ani żaden planer, to podział na trzy części. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ułożone jedna pod drugą. Oraz pulpit zawsze widocznymi nagłówkami. Spójrzmy na instrukcję. Pulpit, tak jak pulpit komputera, służy do zapisywania istotnych spraw, zadań, projektów oraz potrzebnej Ci wiedzy. Po co jest ten pulpit? Pulpit wymyśliłem po to, żeby szybko coś znaleźć. Mając trzech szefów nad głową, musiałem szybko udzielać odpowiedzi, a żeby szybko odpowiadać, musiałem szybko znaleźć i szybko zapisać we właściwym miejscu. Bo na pulpicie zapisujemy te zadania i sprawy, które nie mają jeszcze konkretnego terminu wykonania. Na przykład temat rozmowy na zebraniu, które nie wiadomo kiedy się odbędzie, lista potencjalnych klientów czy dostawców, na przykład szczegóły jakichś rozmów handlowych, szczegóły umów albo pomysły, pomysły na nowy produkt, na kampanię marketingową, na nowy wystrój mieszkania, bo dlaczego prywatnych rzeczy nie możemy zapisywać, wyjazd na romantyczny weekend lub pomysł na prezent dla cioci Katarzyny. I to jest właśnie to miejsce, kiedy mamy czas i chcemy coś konkretnie wykonać, na przykład kupić ten prezent w internecie, to wtedy nie zastanawiam się, gdzie to zapisałem, a czasami nie szukam tego w głowie, w której czasami możemy mieć naprawdę mętnik po całym dniu ciężkiej pracy, tylko właśnie tu na pulpicie szukam i odnajduję ten wymarzony prezent. A teraz zobaczmy krok po kroku, co kryje się na pulpicie.